Witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu wodociągu w miejscowości Gościencin, Silpia Mała, Silpia Duża. Witam bardzo serdecznie przybyłych gości w osobach pana burmistrza gminy Włoszczowa Grzegorza Dziubka. Witamy. Witam pana wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej we Włoszczowie, pana Jerzego Wiśniewskiego, miejscowego radnego. Witam pana dyrektora Biura do Spraw Inwestycji Urzędu Gminy we Włoszczowie, pana Sławomira Owczarka. Witam naszych wykonawców, przedstawiciela firmy EGWOD, pana Mirosława Gruszkę oraz przedstawiciela firmy Export Import Ryszard Bujak w osobie pana Ryszarda Bujaka.
No to ten.
Witam panią sołtys sołectwa Gościencin, panią Marzenę Gąsior. Witam również panią sołtys sołectwa Silpia Duża, panią Janinę Solecką. Witam lokalne media, witam pracowników WZWiK i wszystkich przybyłych na dzisiejsze otwarcie. Szanowni Państwo, inwestycja, która została zapoczątkowana na początku grudnia 2017 roku podpisaniem umowy z dwiema firmami, które zostały wyłonione w drodze przetargu. Firma EGWOD, kielecka firma, dobrze nam znana, dobrze znana spółce, wykonywała ujęcie, na którym obecnie się tutaj znajdujemy, oraz wodociąg w Gościęcinie. Koszt całościowy tej inwestycji to blisko 2,5 miliona złotych, z czego spółka pozyskała dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 w kwocie bliskiej miliona złotych. Szanowni Państwo, reszta środków pochodziła z dokapitalizowania spółki przez gminę Włoszczowa oraz z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. W ramach tej inwestycji zostało wykonane ujęcie, na którym się obecnie znajdujemy, które posiada dwie studnie o wydajności 88 m3 na godzinę, zestaw hydroforowy, który jest usytuowany w kontenerze, dwa zbiorniki wyrównawcze o pojemności każdy 50 metrów sześciennych. Również, co warte podkreślenia, to ujęcie posiada zdalny monitoring urządzeń, który pozwala naszym pracownikom w porę reagować na awarie, usterki i jak sami Państwo wiecie, to ujęcie znajduje się w znacznej odległości od siedziby spółki, również ogranicza nam tutaj koszty transportu. Chciałbym również zaznaczyć, że to ujęcie w pełni sprosta potrzebom tych trzech miejscowości, na których ten wodociąg został wybudowany, jest w pełni zautomatyzowane. Szanowni Państwo, inwestycje budowy wodociągu w miejscowości Silpia Mała, Silpia Duża realizowała firma pana Ryszarda Bujaka, lokalna firma włoszczowska.
Wykonane tam zostało blisko 5 km sieci wodociągowej wraz z przyłączami. Tych przyłączy zostało wykonanych 85. W Gościęcinie sieć ma długość ponad 7 km, 115 przyłączy do posesji. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo gorąco podziękować wszystkim osobom, które były zaangażowane w realizację tego zadania. Bardzo dziękujemy panu burmistrzowi, który zawsze wspiera spółkę, całej Radzie Gminy na czele tutaj z panem wiceprzewodniczącym, wszystkim pracownikom Włoszczowskiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacji, którzy sprawowali również nadzór inwestorski nad tą inwestycją. Dziękuję mieszkańcom, paniom sołtys obecnym i również jest pani sołtys, była pani Wichrowska. Bardzo dziękujemy, bo to z panią również razem rozpoczynaliśmy tą inwestycję. Również pragnę zaznaczyć, że ten wodociąg został oddany do użytku na początku marca tego roku. Służy on już mieszkańcom. Mieszkańcy pobierają wodomierze, podpisują umowy, wykonują przyłącza. Jesteśmy zadowoleni, bo tutaj w Gościęcinie i Silpi Małej, Silpi Dużej dobrze tutaj idzie. Po to właśnie wybudowaliśmy ten wodociąg dla mieszkańców, aby się przyłączali i byli naszymi klientami, można tak powiedzieć. Dziękuję wszystkim jeszcze raz bardzo gorąco za dobrą współpracę. Dziękuję wykonawcom, którzy tak naprawdę no, problemów mieliśmy wiele, natomiast zawsze razem wspólnie dla dobra sprawy mogliśmy się porozumieć i dogadać w wielu sprawach. Mam nadzieję, że przyjdzie nam w przyszłości jeszcze współpracować. My jako spółka się tutaj nie zatrzymujemy, realizujemy inne inwestycje, oczywiście w uzgodnieniu z panem burmistrzem, z całą Radą Gminy, bo właśnie o to chodzi, żeby ta woda była już wszędzie. Tak naprawdę woda jest dla nas priorytetem. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Panie burmistrzu, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, że dzisiaj tutaj jesteście, że jesteśmy dzisiaj tutaj. Można powiedzieć, że historyczna chwila dla tego rejonu naszej gminy. Wydawałoby się, że dostęp do wody bieżącej, do wodociągów w dzisiejszych czasach, w XXI wieku powinien być już standardem. Dla Państwa, dla mieszkańców tutaj mieszkających, żyjących, pracujących jest to dobrodziejstwo. Kiedy, Szanowni Państwo, zostałem burmistrzem w 2014 roku, między innymi założyłem sobie w swojej strategii, ambicjach, aby tutaj w waszej miejscowości wybudować ten wodociąg. Bo tak naprawdę dzisiaj to jest zwieńczenie wielu starań, zabiegów wielu osób. Ja, Szanowni Państwo, jako wieloletni samorządowiec od 2002 roku słyszałem ten głos od kolegów radnych, z którymi zasiadałem w radach, w Radzie Miejskiej, od mieszkańców. Tym problemem interesowały się media, nawet ogólnopolskie. Kręciliśmy swego czasu tutaj program na żywo do TVP Info.
Szanowni Państwo, tutaj to nie jest moja zasługa, to jest zasługa nas wszystkich. Tak jak wspomniałem wcześniej, starania wielu radnych. Tutaj są dzisiaj z nami były radny Antoni Pakosz, z którym zasiadałem w latach 2002-2006 w tej kadencji. Wacław Oblas, który również głośno krzyczał i prosił o ten wodociąg, aby powstał. Jest z nami dzisiaj Jerzy Wiśniewski, który również zabiegał o tą inwestycję, aby powstała. Szanowni Państwo, i udało się. Udało się i dzięki temu macie dostęp do bieżącej wody, do wody o dobrej jakości. Tak jak niejednokrotnie powtarzałem, że tutaj w Gościęcinie, w Silpi, jak było dużo wody, to ta woda była złej jakości. Jak było mało wody, to tej wody nie było. Szanowni Państwo, XXI wiek, a jeszcze żuraw pana Antoniego na podwórku, to świadczy o tym, że te studnie nie zawsze były pełne. Cieszę się, że ta inwestycja doszła do skutku. Moi drodzy, gdzie jest woda, tam jest życie. Gdzie nie ma wody, nie ma życia. Myślę, że to działanie, które tutaj spółka zrealizowała w czele z panem prezesem, z wykonawcami, we współpracy z państwem sołtysami, będzie służyło, będziecie się podłączać, będziecie korzystać, szanowni Państwo, z tego dobrodziejstwa, jakie, że tak powiem, tutaj Państwu zapewniliśmy. Pamiętam dwa problemy. Samorządowcem jestem od blisko 20 lat, szanowni Państwo. Dwa problemy, z którymi borykali się mieszkańcy tego rejonu. To droga wojewódzka od Włoszczowy do granicy z województwem łódzkim, do Maluszyna, jak również wodociąg. Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy w takim momencie, gdzie te dwa działania, te dwa zadania, jakże potrzebne, jakże kluczowe dla rozwoju naszej małej ojczyzny również, zostały zrealizowane.
To jeszcze mamy trzecie.
Mamy jeszcze trzecie, szanowni Państwo, pani sołtys ma na myśli drogę tutaj powiatową.
Nie, nie, droga jest na czwartym miejscu, tu już damy radę. Kanalizacja.
Pani sołtys, będziemy się realizować. Na razie nadrabiamy te zaległości w gospodarce wodno-ściekowej, wodnej szczególnie. Realizujemy następne zadania w miejscowości Międzylesie, Motyczne, Jamskie. Projektujemy wodociąg w Rząbcu, w Wymysłowie. W Michałowie. Chcemy zapewnić dostęp do bieżącej wody. Tak jak powtarzałem, gdzie jest woda, tam jest życie. Tak, szanowni Państwo, występuje i te działanie jest ten mechanizm w świecie zwierząt. Tam, gdzie jest woda w lesie, gromadzą się zwierzęta. Tak samo i tutaj, szanowni Państwo, gdzie jest woda, są ludzie. Wierzę głęboko w to, że ta malownicza miejscowość, jesteśmy w wyjątkowym miejscu w okresie przedżniwnym, widzimy, jak pięknie, prawda, nas te tereny otaczają. Jest szansa na rozwój turystyki, agroturystyki, co mamy również wpisane w naszą strategię gminy Włoszczowa, że ten właśnie teren tutaj nadpiliczny może być racjonalnie wykorzystywany, ale jednocześnie jako alternatywne źródło dochodów dla miejscowych rolników. Życzę wszystkiego dobrego. Myślę, że dalej będziemy realizować dla naszego wspólnego dobra, dla Państwa. Wspólnie razem możemy wiele osiągnąć z radnymi, z sołtysami, czego choćby nawet jest przykładem zrealizowany ten wodociąg, ta droga wojewódzka, którą z poprzednim marszałkiem udało nam się zrealizować.
Panie burmistrzu, panie prezesie, tu w imieniu mieszkańców Silpi i Gościęcina, Silpi Małej, Silpi Dużej, chciałbym tutaj podziękować za tą inwestycję.
Przewodniczący, bardzo proszę.
Była ona bardzo potrzebna. Jak pan burmistrz wspomniał, wszyscy radni już począwszy od pana Pokosza, pana Wacława, no i przy moją osobę, skutecznie udało się doprowadzić do końca. I za to serdecznie dziękujemy. To, co pan burmistrz powiedział, woda była i jest potrzebna. I myślę, że to, co pan prezes powiedział, że ta woda jest bardzo dobrej jakości, bardzo wydajna i według zapewnień pana prezesa mogłaby nawet zasilić pół Włoszczowy. Za to szczególnie dziękuję. Wszystkiego dobrego.
My również.
Jeszcze, szanowni państwo, chciałbym podkreślić, bo o tym zapomniałem powiedzieć, wodociąg w Silpi Małej i w Silpi Dużej był wykonywany z środków własnych spółki, które pochodziły z dokapitalizowania spółki przez gminę Włoszczowa, co jest przykładem wsparcia samorządowców i samorządu gminnego na czele z panem przewodniczącym, panem burmistrzem. Bardzo proszę.
Jak można coś powiedzieć.
Oczywiście, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, akurat tak przypadło mnie w tym okresie być radnym. Kilka słów chciałem ja tu powiedzieć. Oczywiście to, co powiedział pan prezes, to, co powiedział pan burmistrz czy kolega radny, jest prawdą. I od kiedy burmistrzem jest i był pan Dziubek, to już wtedy zaczęła się zupełnie inna sytuacja, że ten wodociąg u nas zostanie zrobiony i stało się to, co jest dzisiaj. Ale dużo przy tym miał również marszałek, chyba musimy wspomnieć, województwa były pan Jarubas. Kiedy zawsze na każdym spotkaniu upominałem się o tym, była taka pewna chwila, że pan marszałek powiedział te słowa, cytuję. Panie radny, będzie pan miał ten wodociąg. Te słowa odebrałem od niego tak mocno, tak naprawdę twardo. I wtedy przekonałem się, bo jego słowa nie idą raczej tak puste na wiatr, że stanie się i jest. Ale ja chciałem jeszcze wspomnieć i podziękować panu byłemu prezesowi świętej pamięci Ryszardowi Maciejczykowi.
To on tak mocno zaangażował się w budowę tego wodociągu, że jak my wiemy wszyscy, że z panem Ryszardem byłem na bieżąco i wiedziałem, że dokumentacja jest w Kielcach, że jest wniosek o dotację i naprawdę, że są przetargi na to. I jego wielkie zaangażowanie to naprawdę przyczyniło się, że ta budowa powstała. Ja myślę, że on dzisiaj jest tu gdzieś z nami i chciałem mu serdecznie jeszcze raz podziękować za to. Dziękuję za uwagę.